W ogóle nie zorientowałam się, że dałam się ponieść temu szaleństwu fotografii i rolek, jeżeli chodzi o podróże.
Mhm.
Że rzeczywiście naoglądałam się tego i wiesz, no oczywiście algorytm jest koszmarny, no bo zaczęłam szukać jakichś rzeczy, które mam zobaczyć, no i już nagle natychmiast mam milion rolek przepięknych z tych miejsc i ja sobie dopiero potem zdałam sprawę, że wszystkie te piękne rolki, bardzo dużo jest kręconych, uwaga, z drona.
Mhm.
Czyli to jest perspektywa, która pokazuje, że to wszystko jest piękne, tylko ty tego nie zobaczysz, bo jesteś na ziemi i widzisz tylko to, co dookoła.
Teraz tak sobie pomyślałam, słuchaj, jakby odpalić takiego drona nad życiem swoim. Na przykład taki dron, który ci leci nad 2025. I może z drona się okaże, że było fajnie.
No z drona to lepiej wszystko wygląda.
Nie? I to jest lepsza, być może to jest lepsza perspektywa z dystansu, wiesz, że okej, no były te śmieci tam po drodze, te tłumy i tak dalej, ale może masz piękne życie mimo wszystko.
Z drona tak. <laughs> Z drona mam. Takim dronem to mi się wydaje właśnie, że są sociale.
Ale jakbyś właśnie zostawiła te sociale, nie?
No.
Tylko sobie puszczasz takiego drona, który leci nad całym twoim rokiem. On nie ma możliwości wyłapania szczegółu, tylko widzisz po prostu tam miesiąc po miesiącu, czy cały rok tak z góry.
Szczegółów? Mhm.
I siedząc sobie tutaj, możemy sobie pomyśleć, fajnie.
Fajnie, no. Stara, jak ja bym rolkę zmontowała z fajnych zdjęć z 2025, to by mi się wydawało zajebisty rok. No bo robiłam zdjęcia, wiesz, fajny, zielony w ogóle, co tam się działo?
A może się powinniśmy na tym skupić?
Na robieniu pozytywnych rolek i się przestać ten.
W głowie takich pozytywnych rolek.
Rolki w głowie, no. To by było spoko.